Witam wszystkich. Witamy w tym nowym filmie. Dziś wybieramy się do jednego z najbardziej fascynujących krajów w Europie, miejsca charakteryzującego się historią, tętniącą życiem kulturą, zachwycającymi krajobrazami i oczywiście pysznym jedzeniem. Dzisiaj porozmawiamy o Rumunii. Od majestatycznych zamków po pokryte mgłą góry ten kraj ma wiele do zaoferowania. Jeśli więc kiedykolwiek zastanawiałeś się, co czyni Rumunię tak wyjątkową, zostań z nami, ponieważ w tym filmie dowiemy się wszystkiego, co musisz wiedzieć o tym wyjątkowym miejscu. Chodźmy tam. Rumunia to kraj położony w południowo-wschodniej Europie, w regionie Bałkanów. Graniczy z Ukrainą na północy, Mołdawią na wschodzie, Bułgarią na południu, Serbią na południowym zachodzie, Węgrami na zachodzie i Morzem Czarnym na południowym wschodzie. To położenie zapewnia imponującą różnorodność geograficzną, od ośnieżonych gór w Karpatach po rozległe równiny rumuńskiego regionu Campos. Jednym z najbardziej godnych uwagi krajobrazów Rumunii są Karpaty, pasmo górskie biegnące przez środek kraju. Góry te słyną ze swojego naturalnego piękna, lasów sosnowych i świerkowych oraz z tego, że są domem dla rzadkich gatunków, takich jak niedźwiedzie, wilki i rysie. Zimą stają się idealnym miejscem dla miłośników sportów zimowych, latem zaś oferują szlaki turystyczne o każdym stopniu trudności. Na południu znajduje się delta Dunaju, jeden z największych i najlepiej zachowanych ekosystemów rzecznych w Europie. Jest to idealne miejsce dla miłośników przyrody, ponieważ jest domem dla dużej liczby ptaków wędrownych, ryb i wyjątkowej flory. Można tu wybrać się na wycieczkę łodzią, cieszyć się spokojem krajobrazu i zwiedzać pływające wioski na brzegach Dunaju. Historia Rumunii jest tak bogata i różnorodna, jak jej krajobrazy. Terytorium dzisiejszej Rumunii było zamieszkane od czasów prehistorycznych i na przestrzeni wieków było świadkiem wpływu różnych cywilizacji. Jednym z kluczowych momentów w historii Rumunii było powstanie średniowiecznych księstw Wołoszczyzny i Mołdawii, które później zostały zjednoczone pod nazwą Rumunia. Księstwa te przez kilka stuleci znajdowały się pod panowaniem Imperium Osmańskiego, co pozostawiło głęboki ślad w kulturze kraju. Jednak najbardziej charakterystyczną postacią w historii Rumunii jest Wład Palownik, lepiej znany jako Dracula. Chociaż postać Drakuli opiera się na postaci historycznej, literatura i kino wyolbrzymiły legendę. Vlad trzeci, książę wołoski z piętnastego wieku, słynie z okrucieństwa i rzekomego związku z postacią wampirów, ze względu na brutalne metody karania. Zamek Bran w Transylwanii jest jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w Rumunii ze względu na tę legendę. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować, aby zobaczyć więcej takich filmów. Modernizacja Rumunii rozpoczęła się w dziewiętnastym wieku, kiedy kraj został ostatecznie zjednoczony pod panowaniem dynastii Hohenzollernów, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku proklamowano Królestwo Rumunii. Jednak współczesna historia Rumunii jest naznaczona reżimem komunistycznym, który powstał po drugiej wojnie światowej, pod dyktaturą Nicolae Ceaușescu, który rządził żelazną pięścią aż do jego obalenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Podczas rewolucji rumuńskiej. Rumunia ma fascynującą kulturę, pełną wielowiekowych tradycji. Muzyka i taniec odgrywają bardzo ważną rolę w życiu Rumunii, zwłaszcza na obszarach wiejskich. Hora to tradycyjny taniec wykonywany w kręgu, powszechny podczas wielu uroczystości i uroczystości. Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli film Ci się spodobał. Jednym z najciekawszych aspektów rumuńskiej kultury jest folklor, który obejmuje bogatą różnorodność legend, mitów i przesądów. Oprócz słynnej legendy o Drakuli w Rumunii znajdują się liczne historie o mitycznych stworzeniach, takich jak strzygi, wampiry i mori, duchy, które stanowią integralną część literatury i tradycji ustnych. Kiedy mówimy o Rumunii, nie sposób nie pomyśleć o kraju, w którym historia i przyroda splatają się z niemal hipnotycznym magnetyzmem. Ale co jeśli powiem Ci, że magiczna jest nie tylko ta kraina, ale także jej ludzie? Rumuńscy mężczyźni i kobiety mają szczególną aurę, jakby w ich żyłach płynęła mieszanina średniowiecznej tajemnicy i współczesnej pasji. Rumunki znane są ze swojej naturalnej elegancji. Od górzystych krain Transylwanii po wybrzeża Morza Czarnego jego rysy zdają się być wyrzeźbione przez ręce renesansowego artysty, głębokie oczy, które zachęcają do zatracenia się w nich, włosy oscylujące pomiędzy złotem pszenicy a najgłębszą czernią, i skórki, które przy odpowiednim świetle zdają się odzwierciedlać krajobrazy ich krainy. Ale nie chodzi tylko o jej piękno fizyczne, mają inteligencję i psotność, dzięki którym nie można się im oprzeć. Rozmowa z Rumunką jest jak czytanie wiersza, każde słowo ma rytm i rytm, który urzeka. Zarówno mężczyzn, jak i kobiety łączy coś, co czyni ich wyjątkowymi, głębokie połączenie ze swoją kulturą i ziemią. Są to istoty, które potrafią cieszyć się prostymi rzeczami, jak tradycyjny taniec czy czerwone wino pod rozgwieżdżonym niebem. Ale są też pełne pasji, intensywne i nie boją się spojrzeć życiu w oczy i odważnie stawić mu czoła. Pod względem religijnym Rumunia jest w przeważającej mierze prawosławna, a rumuński kościół prawosławny jest jednym z najbardziej wpływowych. Rumuńskie cerkwie słyną ze swojej architektury, w której znajdują się piękne freski i ozdobne detale. W całym kraju znajdują się tysiące klasztorów, z których niektóre znajdują się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, jak na przykład klasztory malarskie Bukowiny, słynące z fresków pokrywających zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne budynki. Oprócz wyznania prawosławnego w Rumunii istnieje niewielka społeczność katolicka, protestancka i żydowska, co odzwierciedla różnorodność religijną i kulturową kraju. Rumunia to raj dla miłośników jedzenia. Na jej gastronomię wpływa mieszanka tradycji bałkańskich, tureckich, węgierskich i słowiańskich, czego efektem jest różnorodność pysznych dań. Jednym z najbardziej znanych dań jest sarmale, czyli liście kapusty nadziewane wieprzowiną i ryżem, powoli gotowane w sosie pomidorowym.
Danie to powszechnie podaje się podczas świąt i dużych rodzinnych spotkań. Innym typowym daniem jest mamaliga, czyli rodzaj polenty przyrządzanej z mąki kukurydzianej. Podaje się go najczęściej z owczym serem i kwaśną śmietaną. Jest tradycyjnym dodatkiem do wielu dań mięsnych. Ciorba de burta to gęsta zupa z jelit kroicz i bulionu z octem, która ma niepowtarzalny smak i jest bardzo ceniona przez mieszkańców. Nie możemy zapomnieć o mititei lub mici, małych bułeczkach z mięsa mielonego, najczęściej wieprzowiny, wołowiny i przypraw, które gotuje się na grillu. Podaje się je z musztardą i pieczywem, są bardzo popularnym daniem na nieformalnych spotkaniach i grillach. A na deser jednym z najbardziej charakterystycznych jest kozonać, słodki chleb wypełniony orzechami, kakao i kandyzowanymi owocami, przygotowywany specjalnie na Boże Narodzenie i inne uroczystości. Jak widzieliście, Rumunia to kraj pełen historii, kultury, krajobrazów i niesamowitej gastronomii. Od gór po Morze Czarne, przez tętniące życiem miasta i gościnnych ludzi, Rumunia ma coś dla każdego. Niezależnie od tego, czy szukasz przygód na świeżym powietrzu, zwiedzania średniowiecznych zamków, czy po prostu delektowania się pysznym jedzeniem, ten kraj ma wiele do zaoferowania. Zatem jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję pojechać do Rumunii, nie wahajcie się tego zrobić. A jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej treści o niesamowitych miejscach na całym świecie. I masz to! Spojrzenie na Rumunię, kraj pełen historii, zachwycających krajobrazów i fascynującej kultury, która zasługuje na odkrycie. Nie zapomnij dołączyć do kanału, włączając powiadomienia, aby nie przegapić żadnego takiego filmu.